Chciałbyś uzyskać masywne plecy w stosunkowo krótkim czasie. Wciąż nie wiesz, które ćwiczenia są najlepsze i które dasz radę wykonać w dowolnych warunkach. Nie masz pojęcia, jak zabrać się za ułożenie treningu pleców, który skutecznie je rozbuduje. Plecy składają się z dużej liczby mięśni. Głównie za efekt wizualny odpowiadają mięśnie najszersze grzbietu, równoległoboczne i czworoboczne. Pamiętaj, że każdy mięsień potrzebuje bodźca do wzrostu, tak więc niezależnie czy wykonujesz ćwiczenia w warunkach domowych czy na siłowni, musisz progresować. Najprościej mówiąc, jeżeli ćwiczenie nie jest dla Ciebie wyzwaniem, zwiększ liczbę powtórzeń, serii lub ciężar. Przygotowałem dla Ciebie listę pięciu ćwiczeń, które możesz wykonać na siłowni, ale też w warunkach domowych. Ponadto podpowiem Ci, jak z tych ćwiczeń ułożyć skuteczny plan treningowy, aby Twoje plecy były szerokie jak lotnisko. Więc zaczynamy. Wiosłowanie hantlem jest to jedno z najpopularniejszych ćwiczeń na szerokie plecy. Możesz je wykonać zarówno na siłowni, z hantlem, jak i w domu. Jeżeli nie masz w domu sprzętu do ćwiczeń, możesz wykorzystać butelkę z wodą oraz stabilne podparcie. Pamiętaj, że serię wykonujesz na dwie strony oraz o kierowaniu hantla w kierunku biodra. Ponadto, jak w każdym ćwiczeniu, o którym będę mówił, musisz pamiętać o mocno napiętym brzuchu oraz spięciu łopatek podczas ruchu. Ściąganie gumy. Kolejne ćwiczenie, które z powodzeniem zrobisz w bezpieczny i łatwy sposób w domu. Do jego wykonania potrzebujesz długiej gumy oporowej o mocy dostosowanej do poziomu Twojego wytrenowania oraz stabilnego elementu, który zaczepisz gumę. Pamiętaj, im grubsza guma, tym silniejszy opór stawia, dlatego też wybierz stabilny i nieruchomy element, o który zaczepisz gumę. Ćwiczenie bez problemu wykonasz w pozycji stojącej, jak również na siedząco. Ponadto, aby w jeszcze lepszy sposób pobudzić mięśnie do pracy, możesz modyfikować szerokość chwytu. Podciąganie na drążku to ćwiczenie znane i lubiane wśród miłośników treningu na szerokie plecy. Do wykonania ćwiczenia konieczny będzie drążek, który jest podstawowym elementem siłowni oraz częstym wyposażeniem domowych miejsc do ćwiczeń. Z powodzeniem wykonasz to ćwiczenie również na zewnętrznych siłowniach. Podciąganie w bardzo mocny sposób angażuje do pracy mięśnie najszersze grzbietu, co pozwala na efektywne rozbudowanie pleców. Jeżeli dopiero zaczynasz przygodę z podciąganiem, możesz wykorzystać gumę oporową jako dodatkowe wsparcie przy wykonywaniu tego ćwiczenia. Zacznij od gumy z dużym oporem, która ułatwi Ci wykonanie ćwiczenia. Systematycznie w miarę osiągnięcia progresu zmieniaj gumę na taką z mniejszym oporem, aż jej nie będziesz potrzebował. Wiosłowanie na wyciągu. Jest to jedno z podstawowych ćwiczeń pozwalających rozbudować dobrze mięśnie pleców. Na siłowni wykonujesz je na wyciągu dolnym, z kolei w domu z wykorzystaniem gumy oporowej, zaczepionej o stabilny element. Tutaj warto również zwrócić uwagę na moc gumy, musisz dobrać odpowiedni opór. Na co musisz zwrócić uwagę wykonując to ćwiczenie? Pamiętaj o prostych plecach przez cały czas trwania ruchu. Nie zapomnij również o napiętych mięśniach brzucha. Podciąganie australijskie.
To polecam osobom uczęszczającym na siłownię, ale w domu też można je zrobić. To podciąganie się sprawdzi, jeżeli nie umiesz podciągać się w klasyczny sposób, a chciałbyś się tego nauczyć. O czym warto pamiętać, wykonując to ćwiczenie? Przede wszystkim o napięciu brzucha i pośladków, a także spięciu łopatek na górze ćwiczenia oraz prowadzeniu łokci wzdłuż ciała. Chwyć drążek nachwytem, a jeszcze w lepszy sposób zaangażujesz plecy. A teraz czas na obiecaną propozycję planu treningowego. Na początek wybierz trzy ćwiczenia, na przykład wiosłowanie hantlem, ściąganie gumy oraz podciąganie australijskie. Wybierając te ćwiczenia, ważne jest, abyś uwzględnił w treningu pleców różne rodzaje przyciągania, czyli wertykalne, przyciągasz coś pionowo z góry, jak również horyzontalne, przyciągasz coś w poziomie. Niezależnie od tego, czy wybierzesz trening na siłowni, czy też trening w domu, uzyskasz świetne rezultaty. Ćwiczenie możesz początkowo wykonywać w trzech seriach po osiem do dziesięciu powtórzeń, stopniowo progresując podczas ćwiczeń. Opór możesz zwiększać albo poprzez zwiększanie ciężaru, albo zmienianie gum na mocniejsze. Rozpisując plany podopiecznym, ja uwzględniam te wszystkie ćwiczenia i mają świetne efekty. Więc to by było na tyle. Daj mi znać w komentarzu, jakie jest Twoje ulubione ćwiczenie na plecy. Czekam na komentarz i do kolejnego nagrania.